No, witam, witam wszystkich w nieporankowym poranku. No ale jak to w normie wszystko, więc nie wystartowały jeszcze do dwunastej, do dwunastego kinu <clears throat> żółtego krystalicznego człowieka. Ale dziś wam szaman opowie o zdobywaniu skrzycznego. Pierwszego, pierwszy raz zimowe zdobycie było na bosaka. Dziś przyglądam się moim przekonaniom, rozważam każde za i przeciw, przejmuję odpowiedzialność za swoje słowa, myśli, czyny i nie działam zbyt pochopnie. Czy potrafię iść przez życie bez narzekania na los i ludzi? Wiem, że mądrość życiową zdobywa się na drodze doświadczeń zbieranych na własnej skórze. Taki to mamy dwunasty dzień Fali Smoka. Jeszcze tylko jutro i startuje nam następna druga fala. Mocna już manifestacja, bo można powiedzieć, że to już będzie, o czym szaman mówi, fala manifestacji. Zresztą, jak to mówiłem, najlepszy czas, żeby przejść do działania. Szaman na razie działa tu na Hondraskach i na Skrzycznym. Powiem wam, moi mili, w ramach właśnie wolnego dnia. Zdobywałem wczoraj i dzisiaj Skrzyczne właśnie na bosaka. Po przedwczorajszym, nie wczorajszym, przedwczorajszym całodziennym laniu. I w nocy, wczoraj po prostu była piękna pogoda. Zrobiła się gdzieś tam o pierwszej, wpół do drugiej, nie, przed drugą wyszedłem. Było cudnie, ale było bardzo zimno, bo było gdzieś koło czterech stopni, jak wychodziłem tutaj. Na górze było, nie wiem, może trzy, może nawet niecałe. I taka nasiąknięta ziemia tym deszczem, no była mocno, mocno zimna i mocno, mocno śliska. Także powiem szczerze, że nie lada wyzwanie to było wczoraj wyjść na bosaka, no ale jakoś się tam udało. Powiem, że bez bólu, nawet w całkiem przyzwoitym czasie szaman wyszedł. Ale sobie tak myślałem, że kurczę, jednak jak będzie mokro, znaczy będzie śnieg, to ciężko będzie wychodzić. Tym bardziej po swoich doświadczeniach ze śniegiem, kiedy no po kilkudziesięciu sekundach naprawdę już jest bardzo, bardzo kiepsko wytrzymać stopami na śniegu, bo po prostu palą one ogniem, czy palą zimnem, bo niekoniecznie może, musi to być odczuwane jako ogień, po prostu przynajmniej szaman ma takie wrażenie, że zaczynają mu odpadać. No a tak się, słuchajcie, stało, że po tym po pięknym wczorajszym dniu w nocy też padało i tak szaman czuł, że na górze pewno śnieg, no bo dzisiaj tutaj mieliśmy dwa stopnie w zasadzie cały dzień. Teraz już nie ma nawet dwóch, teraz jest w granicach zera, więc pewno dzisiaj będzie już przymrozek. Więc sobie tak myślałem, że powyżej Jaworzyny pewno może być trochę śniegu. No, ale tak specjalnie się nie przejmowałem tym. Postanowiłem dzisiaj też zdobyć Skrzyczne, żeby jeszcze kilka razy właśnie przed zimą, no bo jednak nie do końca w te wejścia po śniegu szaman wierzy póki co. No ale zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, poszedłem. A tutaj nad Jaworzyną mgła, no widać ją było z Hondrasek, no ale zupełnie co innego. Widzieć ją nad głową, wiedzieć, że gdzieś tam jest, a co innego wchodzi się w tą mgłę. Bardzo gęsta, bo tak Skrzyczne właśnie, tu macie takie zdjęcie z wczoraj, kiedy rano robiło się, robiła się pogoda po opadach. To jest zdjęcie chyba robione o szóstej rano. Pokażę wam jeszcze kilka, niesamowite. Może na nim to kiepsko widać, ale tutaj właśnie jest nad całym Beskidem wisiały jeszcze chmury. Nad Szczyrkiem, Szczyrk był w chmurach, a tam daleko gdzieś od strony Wisły e, prześwitywało już niebo bez chmurki i właśnie między takimi dwoma poziomami chmur. To tego tutaj nie widać, bo słońce jest z drugiej strony, można powiedzieć, no bo to zaraz po wschodzie słońca było, więc widać tylko, że tam jest niebo bez chmur, natomiast no, o, słońce akurat oświetlało tutaj ten kawałek góry, też zamknięte pomiędzy dwoma warstwami chmur. Także to było niesamowite wrażenie. No zdjęcie jest kompletnie tego nie oddaje.
Tutaj to trochę lepiej widać, bo widać całą dolinę Szczyrku, która zasnuwa jeszcze chmury, czy tam mgła, bo to w zasadzie takie chmury spowodowane właśnie całym, e, całodniowymi opadami, a wierzchołki przeciwległych zboczy już toną właśnie e, w słońcu. Tutaj nie widać tego, ale nad tymi górami też są chmury i to takie nieprzejrzyste, nierzadkie. To wydaje się, że to jest niebieskie niebo, ale to jest zupełnie błędne. No niestety aparat tego nie jest w stanie oddać jeszcze w tej rozdzielczości. No i taka to właśnie wczoraj pogoda była. Tutaj widzicie Bielsko gdzieś tam e, tonie w chmurach, także widok trochę jak z samolotu. E, tutaj są takie widoki niesamowite dość właśnie e, ze Skrzycznego. Czasami jesteśmy nad chmurami kawałek, czasami chmury są tuż nad głową, dosłownie kilkanaście metrów albo kilka metrów, można powiedzieć, nad dachem chałupy zaczyna się taka mgła, że nie widać po prostu na więcej niż dziesięć piętnaście metrów. Dzisiaj właśnie tak było. Szaman wszedł w tą mgłę sobie spokojnie nad Jaworzyną, przeszedł przez las, wychodzi z drugiej strony i widzi, że śnieg już, to nie szron żaden, tak jak e, dziesięć dni temu, jak tam wychodziłem ostatni raz w taki właśnie pierwszy zaszroniony poranek, ale temperatura jednak była dużo wyższa wtedy, taka e, nominalna w dzień była około ośmiu stopni. Dzisiaj właśnie już drugi dzień w granicach zera, po nocy właśnie deszczu i śniegu tam wyżej. Idę dalej, mgła coraz gęstsza, no i nagle się okazuje, że śnieg już leży wszędzie. No oczywiście ziemia nie zamarznięta, bo za niska temperatura, no ale śniegu było, no nie powiem, że dużo, bo to tak do dwóch, trzech centymetrów na wierzchołku, no ale w zasadzie szło się już po śniegu. No chciałem koniecznie to nakręcić, wziąłem nawet z tego powodu aparat, ale okazało się, że właśnie te zdjęcia, które widzicie, były na karcie i chciałem je wsadzić w komputer, no i karta została w kompie, także niestety nie zostało pierwsze zimowe wejście szamana na Skrzyczne uwiecznione. Ale powiem wam, że było ostro. Taka temperatura już śniegu, bo na górze było gdzieś jakieś tam minus jeden stopień.
Tak oscylowało, podłoże było zimniejsze, bo już zalodzone całkiem. Tam może przed moim wyjściem na chwilę ono odmarzło, ale potem już warstwa lodu się zrobiła. No i niezamarznięta ziemia, która była śliska po prostu piekielnie, przykryta tą warstwą śniegu. Gdyby nie kijki, no to praktycznie nie byłoby możliwości wyjść, chyba że na czworaka i też trzeba by było łapać się mocno. No, nawet rękawiczki dzisiaj wziąłem, bo po prostu już było na tyle zimno, że, że wczoraj nauczony doświadczeniem, kiedy zmarzły mi głównie ręce właśnie, no niekoniecznie nogi. No, witam Magdę. No właśnie, nauczony doświadczeniem dzisiaj wziąłem rękawiczki, więc niektórzy się dziwili, że szaman w rękawiczkach e, idzie gość, a tutaj a butów nie ma, a buty w ręce, no bo buty noszę na palcach, na kijkach, żeby wszyscy widzieli, że szaman bez butów idzie. Oczywiście to żarty, no ale tak fajnie się dociąża kijki. Ci, co będą chodzić, a pewno się znajdą tacy kiedyś, to, to zobaczą, że to technika jest bardzo ważna. Szczególnie właśnie w takich abstrakcyjnych, trudnych warunkach. Kiedy jest ślisko, kiedy jest zimno, kiedy się idzie właśnie na strzałę, jak to tutaj nazywamy, wyjście takie pionowo pod wyciągiem, kiedy się nie idzie za kosami, tylko prosto w górę. Kiedy jest mokro, no to jest to dość, dość, dość trudne, a po wczorajszym, po wczorajszej niedzieli, kiedy było no, wyjątkowo dużo ludzi na Skrzycznym, bo wyciąg już nie chodzi dawno, od tam dwóch tygodni, czy od tygodnia re, się nazywa, że przegląd dolnego odcinka, więc wyjście jest tylko na piechotę, bo krzesło już nie jeździ, więc rozdeptane było wyjątkowo. Jeszcze nie widziałem tak rozdeptanej drogi na Skrzyczne. No ale dzięki temu właśnie można się przekonać, że wtedy, kiedy jest obciążenie większe na stopy, kiedy, kiedy nie dotyka się całą powierzchnią stopy, no bo idąc po stromym zboczu idzie się głównie właśnie na palcach, rzadko kiedy cała stopa staje. Ten, i można powiedzieć, że to śródstopie, które jest najbardziej wrażliwe na zimno, nie ma takiego częstego kontaktu i dużego ze śniegiem, no to dużo łatwiej to idzie. Ciekawy jestem, kiedy będzie faktycznie dziesięć czy piętnaście centymetrów śniegu. Niekoniecznie od razu minus piętnaście stopni, bo palce mogą przemarzać w nogach, bo to jest najwrażliwsze miejsce. Jednak jak po wyjściu na górę, dojściu do schroniska, no to dwadzieścia minut, może nawet więcej, zanim stopy dochodzą, dojdą do siebie z tego takiego może nie przemarznięcia, bo to nie odczuwałem tego tak jak przemarznięte ręce, ale no wyziębienia olbrzymiego. Powiem wam, że ciało oddaje olbrzymie ilości ciepła właśnie przez stopy i czuć to po takim wyjściu. Pewno większość, by, którzy, którzy spróbowaliby pierwszy raz, czułaby to paleniem stóp, ale ja już palenia stóp specjalnie nie mam. Już troszeczkę ciało zostało, można powiedzieć, ułożone, natomiast no, po takim półgodzinnym, niecało, niecałym wyjściu i zejściu, no to czuję się, jakbym wyszedł ze cztery razy co najmniej. Tam i z powrotem bez odpoczynku energetycznie, co nie znaczy, że nie mógłbym iść drugi raz. Nie, to po prostu jest takie, takie odczucie, natomiast poziom energii w ciele jest dużo wyższy niż normalnie. Na tyle duży, że jak szaman idzie w górę, a ludzie schodzą w dół, to czasami się cofają, czyli jak szaman idzie, to cofają się do góry idąc, żeby mu zrobić miejsce. Nie dlatego, że idzie bez butów, bo często w ogóle nie są w stanie tego zauważyć, dopiero kiedy ich minie, to coś ich tam, to jest, słuchajcie, niesamowite wrażenie, bo to są takie badania szamana, jak ludzie reagują na takie ekstrema. Niektórzy w ogóle nie są w stanie tego zauważyć, niektórzy po pierwszym rzucie oka przez ułamek sekundy odwracają wzrok i po prostu nie chcą tego, nie chcą tego widzieć. Jest to na tyle dla nich ekstremalne, na tyle wywraca w świadomości tam niektóre klapki, że po prostu odwracają od tego wzrok. Także to są niesamowite wrażenia i spostrzeżenia, słuchajcie, właśnie, kiedy też możemy obserwować reakcje innych. Szaman nie robi tego dla innych. Przy okazji właśnie wychodzenia dla siebie wyszło, że można to spopularyzować, dlatego ogłosiłem na samym początku, że w przyszłym roku będziemy chodzić, myślę, większą grupą. No i może będą wyścigi nawet, nawet nie może, tylko wiadomo, że już będą. Już niektórzy trenują.
Wczoraj chodzili niektórzy trzy godziny po lesie, gdzieś tam, nie wszyscy mają skrzyczne na podorędziu, ale jak ktoś e, ma ochotę, to polecam. Tak jak w zeszłym roku, to polecam i w tym. To są właśnie ten taki ostatni moment, kiedy można przed przymrozkami zahartować trochę ciało i stopy. To daje właśnie, reguluje nerki, reguluje ciepłotę ciała, daje odporność z czasem. No oczywiście nie po jednym razie. Trzeba to robić dość systematycznie, może niekoniecznie codziennie, ale kilka razy w tygodniu na pewno nikomu nie zaszkodzi, a efekty mogą, mogą zaskoczyć wręcz. Zmienia to bardzo energetykę, wzmacnia, wzmacnia ją dużo bardziej niż, niż kilkadziesiąt minut jakichś tam ćwiczeń fizycznych. Także można tego spróbować też. No i samemu dojść do wniosku, czy warto, czy nie warto, no ale dopóki nie spróbujecie, to nie będziecie wiedzieć. Także właśnie to tak yy, dzisiaj w tym nieporankowym poranku jedenastego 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 dwa tysiące trzynastego. Fajna data, kiedy niektórzy świętują jakieś niepodległości i inne rzeczy, wolności, no to można wolność, wolność od butów yy, na przykład spróbować. Jak dziś przyszedłem na, do schroniska, słuchajcie, na Skrzycznym, to na sporo ludzi było, dużo mniej niż wczoraj, bo wczoraj to pękało w szwach, ale dzisiaj było na tyle dużo. Wszyscy się odwrócili, chociaż szaman tam tak wchodził normalnie, e, niby, e, ale właśnie energia, która się wytwarza siłą rzeczy, a szaman oprócz tego ma sporą energię, więc spowoduje, że ludzie zwracają uwagę, a jednak ona jest dużo mocniejsza jeszcze po takim wyjściu bosakiem, siłą rzeczy. Energia taka ciała po prostu, słuchajcie. No i wszyscy jakoś zauważyli, no bo te buty widzieli y, wiszące mi na palcach, na kijkach. Y, no i y, się ktoś tam pyta, czy tak lepiej. No szaman stwierdził, no lepiej, bo buty się nie męczą. No i słuchajcie, była taka konsternacja, że już nie padło żadne dodatkowe pytanie. No bo w zasadzie nie wiadomo, co wtedy powiedzieć. Tak sobie pomyślałem, że jak ktoś taką odpowiedź, odpowiedź otrzyma, no to trochę mu to przestrzeń zaburza mocno, bo to takie jest mocno nierealne. No ale to jest sposób również na motywowanie ludzi do tego, żeby zaczęli myśleć, choć pewno czasami by niekoniecznie byli w stanie. Przy okazji się dowiedziałem, że największym bosołazem jest Cejrowski, bo niektórzy tylko widząc szamana widzieli, że idzie Cejrowski. A szaman się pytał, a widzieliście tu Cejrowskiego? No ale w każdym razie może się pojawi. Będziemy chodzić razem na Skrzyczne, tego szaman pozna. Chociaż on tylko po, ciem-, po ciepłej dżungli chodził i po mieście, to nie wiem jak mu pójdzie. W zimowych warunkach na Skrzyczne, czy tam w późnojesiennych, listopadowych, no ale zawsze może spróbować coś innego. Jak nie, to będą próbować inni. No tu jeszcze wam pokażę właśnie te zdjęcia z wczoraj, bo tak jak mówię, one nie, nie oddają te zdjęcia tej atmosfery niesamowitej i tego światła przede wszystkim wczorajszego poranka, właśnie tego zawieszenia takiego wbijającego się słońca między dwie warstwy chmur. Jedną warstwę nad Szczyrkiem, a drugą taką właśnie płaską, zawieszoną w przestrzeni. No ale to tutaj są właśnie takie cudne, cudne możliwości zobaczenia takich y, nietypowych rzeczy. No jak w każdych górach, ale przez specyfikę y, bliskości tego przeciwległego zbocza. Mm, o tego właśnie, który tutaj widać w słońcu, yy, jest to dużo bardziej spektakularne. Yy, Też czasami z, z Zakopanem, z Kasprowego można tak zobaczyć Gubałówkę, ale ona jest za niska, żeby były takie efekty jak tutaj, więc często widać chmury nad Zakopanem, natomiast no już za bardzo nad te chmury nic nie wystaje. <clears throat> No w górach to jest częste, że, że właśnie między dolinami, między szczytami są chmury i widzi się je jak w samolocie, natomiast no nie zawsze właśnie druga warstwa jeszcze nad nimi wisi taka spójna i nie, z reguły nie jesteśmy w tym momencie, kiedy właśnie słońce o wschodzie słońca jest bardzo nisko i z drugiej strony, bo można powiedzieć, że z przeciwległej strony wbija się między dwie, dwie te warstwy chmur, oświetlając yy, jakieś tam właśnie przeciwległe wierzchołki. Także słuchajcie, to bardzo, bardzo fajnie i wizualnie, no i przede wszystkim taki power daje, bo, bo szósta rano, czy tam, no to już może trochę była szósta trzydzieści chyba, bo szósta i to jeszcze ciemno. Właśnie dzisiaj szaman miał ochotę wystartować z porankiem yy, za piętnaście szósta, no i totalna noc zupełnie go rozbiła. Stwierdził, że o tej porze to jedenastego wszyscy będą spać, więc nie będzie robił poranka, no i dlatego on się przeniósł Na wieczór. A może to trzeba zupełnie inną porę wymyślić. No właśnie, no ale zobaczymy. To ewoluuje. Może w tej drugiej fali, fali maga, w sile praworządności, która się nam za dwa dni, to biała fala, pierwsza biała fala drugiego obiegu. Najlepszy czas, aby przejść do działania, pamiętajcie, więc ona wszystko będzie wyłuskiwać. W końcu dwa portale będą, yy, więc to będzie też taki bardzo specyficzny czas, bo to już koniec listopada, można powiedzieć, będzie ta fala, czy tam no, od połowy druga dekada i trzecia, więc też bardzo specyficzny poziom energii, światła przede wszystkim, no najkrótsze noce, można by powiedzieć. No jeszcze mamy potem ten grudzień, no ale wtedy on już tak wcale nie jest wiele krótszy. Natomiast te listopadowe, późno listopadowe dni są no, bardzo specyficzne. Mówiłem o tym, często właśnie ludzie odczuwają tutaj duże braki energii, choćby ze względu właśnie na krótkość dnia, osłabienie, na to się jeszcze nakłada często jakaś taka plucha pogodowa, która no też nie stymuluje w sposób jakiś taki mocny. No i tak to, tak to właśnie trzeba przeżyć również takie miesiące. Potem jeszcze grudzień, który na pewno nie jest lepszy, a wręcz bym powiedział, że potrafi być gorszy, bo to też zależy od pogody. Jak już jest śnieg, no to już jest lepiej i jakieś mrozy. Natomiast jak jest taki grudzień listopadowy, a w tym roku czuję, że może się taki zapowiadać, no to to jest jeszcze, jeszcze gorszy w odczuwaniu. Więc warto właśnie w tym czasie popracować nad odpornością. To wszystko zaprocentuje, kiedy tam mniej więcej od szóstego, dziesiątego stycznia zmienia się już dynamicznie energetyka w polu. Już wyraźnie to czuć, z reguły wtedy już nie ma właśnie pluchy, robi się faktyczna zima w tym naszym klimacie. Są mrozy i zaczyna być taka no wznosząca energia. Mocno. No ale to wszystko przed nami i myślę, że jeszcze wiele rzeczy się przydarzy i o wielu rzeczach szaman będzie opowiadał. Dobra, moi mili, dzisiaj tak właśnie tylko poranek z naturą, trochę z Hondrasek, ze Skrzycznego, bo szaman tylko do środy tym razem na Hondraskach, bo jeszcze go tam różne właśnie działania trochę matrixowe wzywają. Do Kazimierza, czy tam do Lublina.
Więc pozdrawiam wam, was, życzę miłego wieczoru. Tam do Holandii i tam wszędzie, gdzie szamana słuchają teraz. No i do usłyszenia. Zobaczymy, czy się ta audycja nagra na YouTube'a, no ale ostatnio udało się jaskinię, chociaż w dwóch częściach, wrzucić. No więc, moi mili, myślę, że do jutra. No bo jutro znaczący trzynasty, ostatni dzień fali. Następny obieg czterech kinów, czerwony kosmiczny wędrowiec, więc takie hmm, kin mówiący o wolności, więc myślę, że ważny. Może się, może się uda szamanowi jeszcze jutro wyjść raz na Skrzyczne, ale jutro jest ma yy, ważne tutaj spotkanie na Hondraskach i zobaczymy, ile czasu wej mu to zajmie. Jak nie, no to przełożymy to na środę, no bo trzeba iść za ciosem i spróbować jeszcze raz, póki ten śnieg jest, wyciągnąć się na to Skrzyczne. Dzisiaj powinno być więcej mrozu, więc może ta ziemia zamarznie, może będzie łatwiej, a może będzie trudniej. Po zamarzniętej głębiej ziemi zobaczymy, czy w ogóle ona już, już jest w stanie zamarznąć. No ale to słuchajcie, nawet w takich ekstremalnych właśnie warunkach można się dużo nauczyć o swoim ciele. Nawet przekonania dotyczące ciała czasami ulegają całkowitemu rozpadowi, kiedy właśnie próbuje się wyjść ponad właśnie takie obiegowe opinie, próbując, próbując yy, takich ekstremalnych rzeczy. No bo to siłą rzeczy są rzeczy ekstremalne. Nie tylko dla umysłu, ale również dla ciała, no bo ciało nie jest przyzwyczajone do stykania się z takimi warunkami, ale ono sobie doskonale, doskonale z tym radzi. Oczywiście yy, nie dla wszystkich od razu jest Skrzyczne. Na początku yy, trzeba gdzieś spróbować, czy w ogóle jest to yy, dla was, czy dobrze się z tym czujecie, bo to nie chodzi o to, żeby yy, pobijać jakieś absurdalne rekordy, które nam nic nie dadzą, ale chodzi o to, żeby to było wyzwanie, które no, w jakiś sposób buduje nasze ciało, buduje wartość dodaną, tak to szaman powie, nas samych, o nas samych. No, no i tyle. Jeśli to ma być coś, co ma być przyczynkiem do jakiejś negatywnych odczuć, to lepiej tego po prostu nie robić. I tyle. No i tyle, moi mili, bo już pół godziny się zbliża, więc kto to będzie szamana tyle słuchał w wolny dzień. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Do usłyszenia.